Okej, powracamy do uniwersum Gwiezdnych Wojen. Po tak długim czasie, że... Co było ostatnie? Boba Fett? Ja, Andor. Ale to było na tyle inne i swoją drogą całkiem dobre, że aż zapomniałem, że to były Gwiezdne Wojny. <laughs> Okej, Boba Fett odcinek 1 sezonu trzeciego, chociaż to prawie sezon czwarty, bo ten Boba Fettowy to był taki Mandalorian 2,5, gdzie najlepsze i jedyne w sumie chyba wartościowe odcinki, z tego co pamiętam, to były te dwa właśnie z Mando, także trochę się śmiałem, jak i wszyscy w necie. Natomiast tak, muszę powiedzieć wam szczerze, że jak oglądałem ten odcinek, to miałem taką rozkminę typu: czemu ten serial jeszcze istnieje? <laughs> Nie, no bo okej, ja wiecie, mam Mando na koszulce, znaczy w sensie Grogu, tak, Baby Yoda. Sam Pedro Pascal obecnie, czy to w The Last of Us, czy tutaj, czy w jakimkolwiek innym projekcie, jaki robi i robił, uwielbiam typa. Generalnie świat Gwiezdnych Wojen robiony dobrze jakościowo, technicznie, też sprawia im przyjemność, jest to jakieś tam science fiction w kosmosie, czy fantasy, zależy jak na to spojrzeć. Jakby czemu nie? Przygodowe, eskapistyczne, jeśli tak się mówi, kino, <laughs> które pozwala tam na pół godzinki, prawda, pójść w świat gdzieś tam ten. Kocham tę muzykę. Göransson jest po prostu fenomenalny, soundtrack tego, ja bym sam soundtrack mógł słuchać, nie? I czasem zresztą słucham. Natomiast jak oglądałem ten odcinek, tak sobie myślałem, co jest jeszcze ciekawego w historii tego, jak on się nazywa? Din Djarin? Ja nie wiem, ja na niego mówię Mando i jakby wiecie, nie? Ale co tak naprawdę, wiecie, co nam jeszcze mogą zaserwować? No, chodzi taki cowboy, ma tego grogu, już przeszliśmy tam dwa sezony tego tam, czy on go odda, czy nie odda, jakaś więź i te, no, czy pokaże twarz, pokazał twarz, no chodzi dalej, coś tam postrzela, taki misje poboczne albo coś w stylu fabuły jakiegoś GTA w kosmosie, oczywiście może być spoko, ale myślę, co oni jeszcze więcej wymyślą, jaki, tutaj muszą jakąś drogę wymyślić większą dla niego, że cały sezon będzie, wiecie, w jakimś kierunku zmierzał. No i pokazują od początku, że on, prawda, złamał This is the way, złamał drogę i kodeks, ten creed, Mandalorian, tego plemienia, czy tej kasty, jakkolwiek to się tam już nazywało, z której on należy, czyli do której on należy, czyli tych, co noszą te kakakaski i nie mogą ich zdejmować, bo tak jak wiemy, tam inni mogą i patrzą na tych jak na religijnych, nie wiem, czy zacofańców, czy po prostu jakichś odstrzeleńców, ale na zasadzie, że to tylko jakaś tam jedna część z nich tak interpretuje tę ichniejszą Biblię i tak dalej, tak przenosząc na nasze warunki. Fakt, że jakby sezon będzie o tym, że on musi dotrzeć tam gdzieś, żeby dokonać zadośćuczynienia za to, że zdjął KK kask, bo obecnie jest wygnańcem, apostatą czy tam kimś.
<laughs> Tytuł odcinka jest chyba Apostate. No, <laughs> muszę powiedzieć, że trochę się śmiałem. Oczywiście, cel sezonu nie jest istotny. Istotne będą przygody po drodze, jakby istotni będą przyjaciele, których sobie zrobimy po drodze, jak mówi stare dobre powiedzenie. Ale ja nie mogę nie myśleć logicznie. Ja po prostu nie umiem, jestem takim człowiekiem. Cały odcinek sobie myślałem, jakie to jest głupie, że oni te kakakaski noszą te hełmy i nie mogą ich zdjąć. Spośród wszystkich jakichś takich religijnych, że tam tego dnia nie można jeść mięsa, albo być w celibacie, albo tam coś, albo w ogóle nie robić czegoś lub robić, lub modlić się 5 razy patrząc w tym kierunku. Spośród wszystkich jakichś tam nakazów, zakazów i tak dalej. To, że zakładacie hełm i całe życie macie w nim chodzić, przynajmniej nie będąc samemu, jedna z najgłupszych rzeczy, jakie widziałem. <laughs> W sensie, i ten odcinek zwraca na to uwagę, widzimy, w sumie poza flashbackami, zaczynamy odcinek z ewidentnym rytuałem na zasadzie tam chrztu czy czegoś, jakiegoś młodzieńca, który zostaje właśnie zaprzysiężony jako nowy Mando i, znaczy nowy, wiecie, Mandalorianin i ewidentnie zakładają mu ten hełm. I fakt, że takiemu dzieciakowi zakładają hełm z myślą, że nie może go nigdy zdjąć przy kimś, jest takie dla mnie, ja wybaczcie, ja nie potrafię po prostu nie myśleć, że to jest idiotyczne. Na zasadzie zawsze mam takie od razu myśli, no dobra, rozumiem, że jak sam jest ze sobą, to może zdjąć, co zresztą widzieliśmy tam w poprzednich sezonach. Na zasadzie, że nikt go nie widzi, ale to co, już nie może mieć partnera, partnerki, nie może mieć, nie wiem, a co jak zdejmie i ktoś go nakryje przypadkiem, takie... Jest dużo takich pytań, a jak będzie chciał zwymiotować i będzie przy ludziach, to se żyga w kask, takie, ja mam od razu milion takich pytań, wiecie, jak on pije przy ludziach, no widzieliśmy, że trochę podnosił i tam coś robił, ale jest dużo takich rzeczy typu, że to jest niepraktyczne, to jest po prostu głupie, no nie, że nie może pokazać twarzy. Jeszcze jakby było coś w stylu, że dobra, nie możesz pokazać twarzy, więc możesz na przykład zasłonić, kominiarkę założyć pod to, nie? I najwyżej to zdejmiesz, ale będziesz w kominiarce czy coś, nie wiem. Dobra, kończę. W każdym razie <laughs> Jakie głupie rozkminy. Rozpoczynamy walką z wielkim potworem, który od razu tam na nich wyskakuje w trakcie rytuału. Fajne se miejsce na rytuał wybrali, nie? Gdzie takie jakieś wielkie bestie se pływają. No i oczywiście mamy trochę taki deus ex machina, gdzie oni tam walczą i latają i strzelają i robią piu, piu, piu do tej wielkiej bestii, aż pojawia się Mando i wysadza ją w kosmos. Także no spoko, ale potem właśnie mamy te rozmowy w stylu zdradziłeś nas, już nie jesteś tym, tamtym i najlepsze jest to, że klasyczna taka interpretacja jakiejś ichniejszej Biblii typu musisz polecieć na Mandalor i tam w jakichś tam świętych kopalniach czy czymś tam użyć wody, która tam jest, źródeł, nie wiem czegoś już zapomniałem, bo to takie interesujące jest dla mnie. <laughs> No dobra, ale wiadomo, no musi gdzieś tam ten, jakieś święte miejsce, no ale przecież to miejsce zostało zniszczone. No i teraz tak, łupsik! <laughs> Ona mu mówi, No trudno, tak jest napisane w tekście, inaczej nie można. <laughs> Także tak. No i on oczywiście leci w związku z tym poszukać pomocy i znaleźć sobie droida, czy jakiegoś tam innego robocika na planetę, gdzie Sam Weathers jest tym, nie wiem, jak on tam się tutaj przedstawiał, ale jakimś najwyższym urzędnikiem, prawda, Your Majesty. Mamy chwilową scenę, prawda, rewolwerowców na Dzikim Zachodzie, że piraci wchodzą i mówią, to jest nasz bar, a ten mówi, to jest nasza podstawówka, a oni mówią tak. I mamy standoff. I on oczywiście robi standoff. Mówię, okej, no trochę takie to wszystko, wiecie. Okej, no nie wiem, w sensie <laughs> ten sezon mnie póki co w ogóle nie ruszył. No nie wiem, tak mówię, no okej, no po prostu nasz Mando tam szybciej do nich zaczął strzelać. Oczywiście tego jednego wypuścili, więc on zaczął naszego Mando ścigać, więc mieliśmy scenę pościgu w kosmosie. No wszystko takie, co już było w Gwiezdnych Wojnach milion razy. Może był taki jeden ciekawy element, że mieliśmy trochę perspektywy tych bad guyów, że widzieliśmy z ich perspektywy, że tam ktoś coś znika, gdzieś jest wybuch, gdzie jest ten Mando, nie? Więc fajnie. Zazwyczaj się ogląda te pościgi z perspektywy tego, co ucieka, znaczy z perspektywy protagonisty, nie? Także no muszę powiedzieć, że to było całkiem ciekawe. Tylko trochę się śmiałem a propos tego droida, który ten, nie pamiętam jak się nazywa, ale ten, co go wyjęli, co jest przerobione na ten posąg i we flashbacku na początku odcinka było przypomnienie, jak on się wysadzał, gdzie miał jakąś taką kulkę, która się zdetonowała tutaj i było jedno wielkie boom, po czym nagle jedyne, co ma zniszczone, to urwane, to jakby nogi i tam chyba rękę, a tam w zasadzie tutaj góra jest, jak taki ten Terminator 1, no tutaj takie troszeczkę oczko do widowni puścili, jak taki easter egg terminatorowy, który... Trochę się śmiałem z tej sceny, bo tak mówię, aha, okej, wysadził się w kosmos, tylko że w zasadzie wszystko, co jest istotne, przetrwało, wystarczy mu dorobić nogi czy coś. Po czym Mando robi tak na zasadzie jak odpalanie samochodów w filmach, a może i na żywo, bo nie wiem, czy tak jest, ale wiecie, taki klasyczny drucik o drucik, ck, ck, i on nagle... Więc mówię, okej, to tak, aż tak dużo roboty tutaj nie było wymagane, żeby go obudzić, no nie, bo tam ci go potraktowali na zasadzie wysadził się, nic z niego nie zostało, po czym tak pół jego leży i wystarczyło zrobić ps, ps. Także trochę się śmiałem. No i mamy scenę Terminator 1 na zasadzie bunt maszyn, zabić Grogu, więc zabierają go do warsztatu jakichś malutkich stworzonek. Rozumiem, że to są te same stworzonka, co były w Last, nie Last Jedi, tylko w Rise of Skywalker, tak? Taki ten śmieszny, co tam se gada. To samo jest? Ta sama rasa? No nie wiem, w każdym razie zawsze jak widzę takie małe badziewia, to mam skojarzenie oczywiście z facetami w czerni, jak tam te wiecie, te robaki duże chodziły, jak taka ekipa. Cały ten warsztat, no wszystko tu było urocze, takie miniaturki, ten Mando tam siedzący w kuckach, siedzący, Grogu tam gdzieś, prawda, bawiący się tym, myślałem, że zeżrę tego, no w zasadzie Grogu wiemy, że jest trochę psychopatą, jeśli chodzi o takie rzeczy po poprzednich sezonach, ale trochę też nie czaję konceptu takiego warsztatu, bo rozumiem, że oni naprawiają coś ludziom i jakby Jakby nie naprawiają swojej rasie, tylko rasie większych istot, bo tam, nawet nie tylko ludziom, ale w tym kosmosie większość tych jakichś człekokształtnych, humanoidalnych istot jest jednak wzrostu aktorów noszących kostiumy. Nie, no, w sensie, wiecie, większość jest na zasadzie jak ludzie, więc jaki sens jest zrobić warsztat, gdzie oni nawet nie mogą wejść, nie mogą swojego sprzętu dać, że ten droid się ledwo mieści? Trochę to było takie, ja się zastanawiałem, o co tu kurwa chodzi. <laughs> Może za dużo logiki przykładam do tego odcinka, ale tak, no wiecie, o co chodzi, tak, no. Było to bardzo urocze i fajne i śmieszne, ale tak nie ma to sensu, nie? Zresztą cały ten odcinek, no tak, muszę powiedzieć, że no co, nadal to świetnie wygląda, nadal wykorzystują świetnie efekty specjalne, ten swój screen naokoło, praktyczne też scenografie i kostiumy i tak dalej. Ten świat z Gwiezdnych Wojen a la Mandalorian nadal działa i jest uroczy i ciekawy i tak dalej, ale póki co historia w ogóle mnie nie kupuje, póki co jestem trochę na zasadzie, wiecie, będę oglądał, czemu nie, ale whatever. Tak, nie wiem, czy po prostu, nie wiem, czy to już nie wyczerpało dla mnie formuły, że ten jest uroczy, ten jest rewolwerowcem, mają jakieś przygody i takie, nie wiem, czy ja już nie, mi się to nie przejadło. Oczywiście, jeśli zrobią coś zajebistego w tym sezonie, no to będzie, jakby wiecie, <laughs> zjem swoje słowa, odszczekam to i pochwalę. No na koniec on leci do tej Bo-Katan, która właśnie tam siedzi na tronie. Ja rozumiem, że jest pusto, nie wiem, po co ona tam siedzi na takim tronie. Zawsze się zastanawiam w takich grach o trony innych, że ktoś siedzi na tronie w mieście czy w jakimś zamku, gdzie nikogo nie ma i tak siedzisz na tym kamiennym tronie, gdzie jest trzech służących i po co, co w tym fajnego, albo nawet nikogo ona tu nie miała. No i ona generalnie mu mówi, jak masz ten mieczyk, no to tamci inni będą za tobą podążać, więc ten i on idzie i ma misję, także no okej, będziemy co tydzień na tej misji z nim. Czekam na wasze opinie, jak wam się podobało, jak widzicie, ja jestem trochę ironicznie, znaczy gadam ironicznie i bardzo jestem sceptyczny, cyniczny wręcz w tym wszystkim, no ale daję im szansę, bo ogólnie lubię muzykę, lubię nawet tą postać. No, to jest taki świat Gwiezdnych Wojen całkiem taki przyjemne gdzieś przygody na uboczu, trochę western, czemu nie? Piszcie śmiało w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.